Preview.
Witam w następnym odcinku. W tym odcinku się przedstawię. Mówią do mnie Bob Garażowy. Czy ja tak wyglądam? A czy to takie ważne? Przyjmiemy, że tak wyglądam. I teraz dobre rady. Są problemy z kleszczami i ze ślimakami, prawda? A zwłaszcza jak ktoś ma własny ogródek. Ziemia okrzemkowa. Kupujemy, kosztuje około 45 zł za 10 kg. Wystarczy nam na długo, długo. To jest taka mączka. Posypujemy i pozbędziemy się i ślimaków, i nie będziemy mieli kleszczy. A teraz orzech na bóle żołądka. Zielone orzechy, takie niedojrzałe, zrywamy, kroimy na pół, zalewamy spirytusem, czekamy kilka miesięcy i jedna łyżka, jak boli brzuch, i po bólu. A teraz zagadka. Powiedzcie mi, czy w talii wszyscy królowie mają wąsy? Za chwilę odpowiem. Chciałem powiedzieć o takim narzędziu. Masakra. Jakie to jest porządna rzecz. Taki konar, tam pudełko zapałek. Taki konar bez problemu możemy po prostu przyciąć. Polecam, żeby w każdym garażu było taki obcinacz do gałęzi. No i teraz rozwiązanie zagadki z królami. Karo ma wąsy? Ma. Pik ma wąsy? Ma. Ma wąsy krajc? Ma. Ale król czerwień nie ma wąsów. Czyli już wiemy.
Każdy z nas lubi potrawy z grilla. Ja od dawna nie używam tradycyjnego węgla do grilla, ponieważ jest niezdrowe, rakotwórcze, dymi, kopci, w oczy szczypie. Ja zrobiłem takie coś. To jest takiego garnka, który tam miał takie podgrzewanie. Garnek się obił, więc nie był już potrzebny. Tu nawet jest taki termostat. Proszę bardzo, nastawiam temperaturę na pokrętło na odpowiednią temperaturę i robię zdrowego grilla. Tylko że nie kładę kiełbasek czy jakichś innych boczków na ruszt, tylko wszystko robię w brytwance. O wiele, wiele jest to zdrowsze. Wy możecie zrobić z każdego innego piecyka elektrycznego. Jest to o wiele tańsze. Nie wiem, chyba 9 zł kosztuje węgiel drzewny, a tutaj całego grilla zrobi się za niecałe 2 zł, korzystając z energii elektrycznej. Za chwilę wyjdziemy na zewnątrz, pokażę go Wam, jak go umieściłem na grillu ogrodowym. I tak grill wygląda na polu. Proszę bardzo, tam możemy jakiegoś prosiaka. Niepotrzebna nam jest butelka z wodą. Można na patelni. No jednym takim mankamentem jest ten kabel, który musimy doprowadzić prąd. No i da się. Takie oto strojki na cmentarz wykonała moja żona. Moim zdaniem piękne. Powiem wam, że miała cierpliwość tak wszystko poukładać. Ale na pewno dużo zaoszczędziła, kupując to na rynku. O wiele, wiele drożej by ją to wyszło.
Teraz przypomnę Wam grę w Państwa Miasta. Na czym polegała? Trzeba zrobić sobie taką kartkę. Każdy uczestnik gry. Można to ręcznie narysować. Państwo, miasto, imię, zwierzę, roślina, rzecz, aktor, aktorka, rzeka, kolor i na końcu punkty. Można co innego wybrać. I teraz jedna osoba po cichutku w myśli mówi A, B, C, D, E, E i tak dalej. Mówimy stop i na przykład jest na literę F. F jak Frania. I piszemy państwo Francja, miasto Frombork, imię Fela, zwierzę, no już by trzeba się zastanawiać na F, foka i tak dalej, i tak dalej. Kto skończy, wszystko napisze, mówi stop. Liczy do 10 i wszyscy mają odłożyć długopisy czy ołówki. I jeżeli ktoś nie ma czegoś, to ta osoba, która ma, zapisuje na przykład 15 punktów. Jeżeli są te same, na przykład Francja, Francja, to po 10 punktów i jak się tam umówicie. Teraz przegląd prasy. Ostrzegam, będzie bardzo politycznie. Możemy rządzić nawet z PiS. Janusz Korwin-Mikke. Wkurza mnie ten człowiek. Kto na niego głosuje? Przecież to jest tak, ach, szkoda nawet mówić. Cała Konfederacja teraz zastanawia się, pewnie kupę ludzi od nich odejdzie. Następna polityczna sprawa. Zwykły Polak haruje codziennie po 8 godzin, a posłowie 15 dni obrad 4 miesiące. No i też jaką kasę dostają. I tu jest pan poseł PiS Marek Suski zdradza kulisy swojego warsztatu. Nigdy nie maluje po alkoholu. O, nawet nieźle mu to wychodzi. Musi coś dziabnąć. I koniec politykowania. Tu jest ważna sprawa. Dzielny Wojtek dostał medal od strażaków. Zaalarmował, bo zauważył pożar. Pamiętacie taką książkę, jak Wojtek został strażakiem? No i jeszcze jedna wiadomość. Joanna rozwodzi się, a byli tacy dograni charakterami i wszystkim, wszystkim kochali się na zabój. Jak wszyscy celebryci. No to na dzisiaj dziękuję. Do następnego razu.